Cześć, dzisiaj analiza walki Adam Kownacki Arreola. Niestety mam smutną wiadomość dla Adama, a najpierw zacznę od dobrej. Chciałem pogratulować kolejnego zwycięstwa i wspaniałej walki. Bardzo dobrze się to oglądało. Niestety ta walka też dała na odpowiedź, czy Adam Kownacki kiedyś będzie mistrzem świata. I mogę już śmiało odpowiedzieć, że jest to możliwe, ale przy wielkim zbiegu okoliczności czy szczęściu jest to możliwe. Natomiast na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Adam Kownacki nigdy nie będzie mistrzem świata. Są na to małe szanse, jednoprocentowe, ale najpierw o walce. Tu Adama trzeba pogratulować po prostu, że wyszedł jak mężczyzna, walczył czysto, co jest bardzo ważne, zachowywał się kulturalnie i tutaj można pogratulować, że to była prawdziwa wojna, prawdziwa walka, a nie jakieś udawanie boksu. Miło się to oglądało, na pewno jeszcze tą walkę nie raz zobaczę. I, i chciałem pogratulować tu i Adamowi, i, i Arreoli za wspaniałe widowisko. Wygrał Adam zasłużenie, ponieważ częściej trafiał przeciwnika, zadał więcej ciosów, więc tutaj werdykt jest jak najbardziej sprawiedliwy. Teraz właśnie ta druga kwestia, dlaczego, czego zabrakło Adamowi. Ano, jak Adam atakuje lewym prostym, to zadaje potem drugi prosty i nie są to ciosy jakieś porównujące, bo Arreolę można było szybko wykończyć w pierwszej albo w drugiej rundzie. Wystarczyło zadać cios z, z ugiętych kolan w stylu Mike'a Tysona, czyli z dołu walnąć koło ucha sierpem. I tych ciosów zabrakło Adamowi, żeby wykończyć Arreolę w pierwszej lub drugiej rundzie. Po prostu za mało ciosów sierpowych zadaje, atakuje prostymi, gdzie trafia w ręce przeciwnika, a nawet jak rozbije gardę, to te ciosy nie są tak mocne jak walone z dołu w, w stylu Mike'a Tysona. Po prostu Mike Tyson takimi ciosami powalał większych od siebie. A Adam jest duży, a nie, nie, był powa- nie mógł powalić osoby, która była w, po prostu mniejsza od niego, bo Arreola jest mniejszy, lżejszy. I tu po drugie obrona.
Niech zobaczy, jak Wilder walczy, jak Fury. Trzeba szeroko stanąć na nogach i gdy przeciwnik zadaje cios, po prostu się cofać dwa kroki do tyłu, tak robi Gołowkin, niż przyjmować takie potężne ciosy, bo w końcu to się Adamowi mm, się przeliczy, dostanie bombę i już nie wstanie po prostu. Tak jak, no po prostu trzeba poprawić pracę na nogach, cofać się, stawać w rozkroku, a Adam drepcze małymi kroczkami. Po trzecie, zabrakło przyspieszenia. Jak Wilder mm, już włączy swój kołowrotek, to sędzia mm, przerywa walkę, niezależnie czy trafia przeciwnika, czy nie, odbiera chęci do walki temu przeciwnikowi i zabrakło takiego przyspieszenia. Jak trafił Arreolę w pierwszej rundzie, po prostu mógł się na niego rzucić takimi kołowrotkami i sędzia by przerwał pojedynek. Bo nie, czy, nieważne, czy go trafiał, czy, no, czy nie, to sędzia przerywał walkę. Właśnie dlatego, że Adam ma słabą obronę, to z Wilderem czy z Furym, czy z Joshuą nie ma szans po prostu. Nawet jak nie przegra przez knockout, to zostanie wypunktowany. Z tych powodów, co wy o tym sądzicie? Czekam na wasze komentarze. Gratuluję Adamowi i Arreoli za wspaniałą walkę jeszcze raz. Czekamy na następne. W końcu Adaś to nasza gwiazda, jako jedyny nie zawiódł. Z trójki bokserów. Szpilka to wiadomo już emerytura i to samo największe rozczarowanie i Krzysztof Głowacki, który został według mnie przypadkowym mistrzem świata i już nigdy nim nie zostanie. Do usłyszenia, hej!